Siemanko, dzisiaj obstawiłem aż piętnaście event ticketów na tryb walka z robotami. A początek mi się po prostu usunął, więc zagrałem jeszcze raz. Znaczy zacząłem po prostu, bo nie mam więcej event ticketów, żeby powtórzyć to, bo postawiłem praktycznie wszystkie. Ile miałem, tyle postawiłem, więcej nie mogłem. Mam nadzieję, że wygram. I tworzymy sobie parę fajnych skrzyneczek i może nawet postać wylecieć. Dobra, na razie mamy jeszcze sto procent safe'u. Mam nadzieję, że wytrzymamy jakieś pięć minut. Oj, już nie mamy sto procent safe'u. Bardzo ładnie zgrał to Colt. Tu mam kolejnego robocika. Oj, co to za lagi? Ogólnie to wróciłem z wyprawy i dlatego nie było tak szybciej odcinka, tylko teraz dopiero. Najgorsze są właśnie te roboty, nie? Już to trzeba... Oj, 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 bocik idzie. A jakiś porządny ten bocik coś. Kurczę, nasz zginął. No nie, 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 tak być nie będzie. Robocik, my się dogadamy zaraz. Teraz się pokłócimy, robocik. Dobra, brawo dla Colta. I też się tym zajmę. O nie! Zabił mnie. El Primo, cała nadzieja w tobie. Nienawidzę tych rybek właśnie. To jest... Fala, fala dziesiąta. Tak fala dwudziesta myślę i, i będzie rip, albo szybciej nawet. Jezu, ile tych robotów tu idzie. Kolejny tam. Uważaj. Którą mamy falę w ogóle? Poszło na nich jak dziki, ale to się mi nie opłaciło. Ten też zginie i został znowu tylko El Primo. No ja nie wiem, ja nie wiem. O dobra, odradzam się, nice. Dlatego załatwię, bo ten obija nasz safe, a tego być nie może. Fala piętnasta. Już jest i tak chyba dobrze nawet.
Mam nadzieję, że się wszystko nagrywa, tak się wszystko nagrywa, więc... O nie, zostałem sam. Przegraliśmy albo wygraliśmy. Jest! Wygraliśmy, nie straciłem tych chyba event ticketów. Mamy gwiezdny żeton i trzysta. Um, i trzysta po prostu tokenów. Więc... Opening chyba, je? Mam nadzieję, że gemy będą, nie ma. Matis nie wysłał mi zaproszeń. Nie ma znowu nic fajnego. Ostatni Brawl Box na ten moment. Gemy. Event ticket. No chyba chcą, żebym jeszcze raz zagrał. Za piątkę, ale nie. My sobie weźmiemy sobie to powiedzmy Karla. Fajny skin w ogóle do niego. Ale nie kupuję. Ym, biorę i gramy, gram sobie sam solo. Poza odcinkiem nabijam y, Big Boxa i go otwieramy wszyscy razem. Przy okazji będą jeszcze dwa Brawl Boxy albo trzy, nie wiem. Zobaczę i, i zobaczymy, co z tego wyleci. Więc yy, więc stop. Zaraz się widzimy. Dobra, więc już jestem, jak widzicie, wygrałem. Mam wszystkie star tokeny. Mam nadzieję, że tych starczy na kolejnego. Tak jest, mamy y, tutaj dwa Brawl Boxy oraz jednego Big Boxa. Więc no, jest grubo. Lecimy z tym openingiem. A więc tak jak widzicie, mam skrzyneczki, teraz wielki opening. Mam nadzieję, że coś wyleci. E, postawiłem te piętnaście event ticketów i mam te skrzynki. Dobra, jedziemy. Bra- Big Box. Może od pupy strony zacząłem, ale mega fajna skrzynka. Punkty do Barleya, punkty do... Dużo punktów do Nity. Mogę sobie to upgrade'ować. Gold, Nita i El Primo też mogę upgrade'ować. Kozacka skrzynia. Dobra, kozacka, kozacki opening. Oczywiście mm, to jak grałem, to macie filmy, więc zapraszam, oglądnijcie sobie i tyle.